Przed nami jedna z największych imprez w regionie tarnowskim, mowa o Bożenckim Święcie Grzyba. Co przygotowali organizatorzy w tym roku?
No jak co roku przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji i bardzo ciekawy program zarówno na sobotę dwudziestego czwartego sierpnia, jak i na niedzielę dwudziestego piątego sierpnia. Myślę, że wszyscy znajdą wiele ciekawych rzeczy dla siebie.
Skoro jesteśmy przy programie, to powiedzmy, co w sobotę, na co mogą liczyć uczestnicy tej imprezy.
Rozpoczynamy o godzinie szesnastej trzydzieści tradycyjnym już turniejem sołectw z gminy Bożęcin, w którym wystartują wszystkie sołectwa właśnie z gminy Bożęcin, rywalizują o nagrody pieniężne ufundowane przez samorząd gminy Bożęcin, czyli wójta gminy i Radę Gminy Bożęcin. Główna nagroda to pięć tysięcy złotych, ale oczywiście wszystkie sołectwa nagrody finansowe otrzymają. E, Nagrody te mogą przeznaczyć na cele sołeckie. E, Konkurs bogaty w różne konkurencje, atrakcyjne, śmieszne, więc będzie można dobrze spędzić czas przy tych, bawiąc się przy tych konkurencjach.
Na koniec Gwiazda Wieczoru, a wcześniej inne występy.
Tak, gwiazda wieczoru Ewa Farna z zespołem, ale supportują ją dwie gwiazdy, lokalne gwiazdy. Pierwszy zespół to Cantantes Day, Bożencka Wschodząca Gwiazda. Po niej wystąpi znany tarnowski zespół Przystanek Mrówkowiec.
W drugim dniu, w niedzielę dwudziestego piątego sierpnia, przygotowaliście sporo atrakcji, w tym atrakcji kulinarnych. Na czym one będą polegały?
Ten drugi dzień faktycznie bardziej wiąże się z samym grzybem, bo właśnie o grzybie jest ta impreza. E, więc rozpoczynamy od turnieju gospodarstw agroturystycznych z regionu tarnowskiego, brzeskiego i bocheńskiego. Ten turniej e, co roku gromadzi zarówno sporo gospodarstw, jak i e, tych wszystkich, którzy e, lubią e, smakować znakomite potrawy z grzybów.
Nie zabraknie również atrakcji kulturalnych.
Tak, będzie sporo występów na głównej scenie. Będą to występy zarówno lokalnych zespołów folklorystycznych, jak również występy dobrych zespołów reggae. Między innymi będzie to zespół Krzywa Alternatywa z Oświęcimia, który ma za sobą sporo sukcesów i bardzo dobre recenzje.
No i gwiazda.
Gwiazda wieczoru dla Państwa znany zespół Kombi. Myślę, że na ten koncert nie trzeba specjalnie Państwa zapraszać. Po tym koncercie pokaz ogni sztucznych.
W naszej redakcji otrzymujemy wiele maili, zapytań od mieszkańców Brzeska. Pytają, czy będzie w tym roku transport.
Tak, staramy się tutaj zabezpieczyć transport dla wszystkich, którzy chcieliby zjawić się w Bożęcinie i przyjechać w tych dniach właśnie do gminy Bożęcin. Przygotowaliśmy bezpłatny transport zarówno z Brzeska, jak i z miejscowości gminy Bożęcin.
Dokładny rozkład, dokładny rozkład kursów można znaleźć na stronie internetowej w w w kropka święto grzyba kropka p l oraz na Facebooku.
Panie dyrektorze, przygotowanie takiej imprezy to wielkie wyzwanie logistyczne. Na co powinni zwracać szczególną uwagę uczestnicy tego dwudniowego święta?
Cieszymy się, że co roku z zaproszenia na Bożenckie Święto Grzyba korzysta wiele osób. W tym roku zabezpieczyliśmy również parkingi dla Państwa. Mamy nadzieję, że Państwo zjawicie się odpowiednio wcześnie, żeby spokojnie zaparkować swój samochód i spokojnie również kupić bilety, które uprawniają do wstępu na imprezę.